Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj właśnie znajdziecie Państwo treści dotyczące szeroko pojętego tematu uzależnienia, tematu współuzależnienia, nawiązuję także do rozwoju osobistego, do tematu rozwoju osobistego. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić tematowi wsparcia młodych osób uzależnionych w terapii. Życzę dobrego odbioru, pozdrawiam. Jeżeli już jesteście Państwo tutaj na moim kanale, to domyślam się, że nieprzypadkowo, że poszukujecie pomocy, że interesuje Was temat uzależnienia, być może pomagacie innym, być może borykacie się z problemami w swojej rodzinie, ze swoimi dziećmi, ze swoimi bliskimi, może z partnerem, ze współmałżonkiem. Dotykam tematu uzależnienia, współuzależnienia, uzależnień behawioralnych, uzależnień od substancji psychoaktywnych i dzielę się swoim ponad 20-letnim, już blisko 25-letnim doświadczeniem w tym temacie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o wsparciu w terapii, o tym, jak wspierać młode osoby w terapii. To oczywiście w cudzysłowie młode osoby, ponieważ będę podawał ogólne zasady wsparcia wszystkich tych osób, które borykają się z problemami, z problemem uzależnienia, chociażby może to jest początkowy etap, może problem od niedawna zagościł w Państwa domu, jesteście zaniepokojeni, może to próbujecie pomóc jakoś swojemu dziecku, może partnerowi, a więc te zasady mają uniwersalne zastosowania, więc będzie można je zastosować także do starszych osób, ale ja jakoś tak ostatnio myślę szczególnie o tym młodym pokoleniu, o młodych osobach. Też mam w terapii w ośrodku kilka młodszych osób w wieku od tak 19 do 23, 4, 5, 6 nawet. I czasami kontaktują się ze mną rodzice tych młodych ludzi i oni często są przerażeni, wystraszeni, nie wiedzą, co zrobić, nie wiedzą, jak wspierać, jak mądrze wspierać. Czasami robią coś z serca, czasami robią coś w przypływie emocji, z dobrych intencji, ale nie wychodzi z tego nic złego, ponieważ ta nieznajomość tych zasad ogólnych, tego jak postępować, ona kłania się i zbiera swoje żniwo. Młode osoby, mam na myśli tutaj osoby, które są w wieku od 18 do 25. My też w ośrodku pracujemy z takimi osobami powyżej 18 roku życia. Ja nie zajmuję się osobami nieletnimi i tutaj jeszcze inaczej trzeba by pewnie, ta wrażliwość musi być jeszcze inna i można zastosować te zasady, o które będę dzisiaj podawał, pewnie z jakąś niewielką korektą, ale zawsze zachęcam do zwrócenia się do psychologów, którzy zajmują się dziećmi i młodzieżą. Oni będą odsyłać w gruncie rzeczy do terapeutów uzależnień, jeżeli będzie taka potrzeba, ponieważ osoby nieletnie no, diagnozuje się bardzo, bardzo też ostrożnie, trzeba dużej wrażliwości i mądrości w tym wszystkim. Ale jeżeli mamy już osobę pełnoletnią, czy to właśnie osobę, która już ma jakąś diagnozę i rozpoznane uzależnienie, może to jest osoba, która już uczestniczyła czy w terapii ambulatoryjnej, stacjonarnej lub zaczęła ten proces, to ja podam dzisiaj kilka takich zasad, co robić. Wsparcie młodej osoby w terapii uzależnień to długotrwały proces, to proces, który wymaga cierpliwości przede wszystkim, cierpliwości z naszej strony, empatii, zrozumienia, ale także dużej konsekwencji. Konsekwencji, jeżeli są w to zaangażowani rodzice, to konsekwencji obojga, jeżeli jest to osoba, która już ma swoją rodzinę, no to konsekwencji partnera, męża, żony. To czas, ten czas właśnie w taki, tych młodych dorosłych, kiedy młody dorosły między 18 a 25, on buduje swoją tożsamość, niezależność w taki sposób, w jaki go wspierasz, to wsparcie może mieć realny wpływ na to, jak ta osoba będzie wracała do zdrowia, jak będzie wyglądał ten powrót do zdrowia. Mózg jest kształtowany do 25 roku życia, więc te rzeczy, jeżeli mówimy tutaj o młodych osobach, które sięgnęły po używki, po narkotyki, po alkohol, no to też trzeba liczyć się z tym, że dynamika tego uzależnienia jest też dosyć szybka często i też no, szkody, które są w tej strukturze wewnętrznej, emocjonalnej, ale też w mózgu, w strukturach mózgu będą też większe, ponieważ to wszystko jest plastyczne, to wszystko jest kształtowane, tak jak mówiłem, do 25 roku życia. Przechodząc do zasad, ja podam dzisiaj, wspierając się tutaj notatkami, kilka takich zasad, może powiem o 7 rzeczach dzisiaj. I po pierwsze, bardzo ważna rzecz, zrozum uzależnienie jako chorobę. Uzależnienie to choroba.
I nie oceniaj, nie podchodźmy do tego jakoś moralizatorsko oceniając, ale spróbujmy zrozumieć tego przeciwnika, zrozumieć chorobę. To nie jest efekt słabej woli dzieci, waszych bliskich, ale trzeba to traktować jak każdą inną chorobę, która wymaga leczenia, cierpliwości i wsparcia. A więc zrozumienie uzależnienia. I tutaj często trzeba sięgnąć już samemu się doedukować i nie traktować problemu uzależnienia jako problem tylko osoby uzależnionej, ale problem systemu, problem całej rodziny. I dobrze jest, jeżeli zdobędziemy wiedzę i wiemy, z czym mamy do czynienia, poznamy mechanizmy tej choroby, jak ona przebiega, etapy tej choroby. Później możemy poznać, jak wspierać właśnie osobę uzależnioną, z czym może mieć problem, jakie są wyzwalacze tej choroby, co może być takim triggerem wyzwalającym nawrót, sygnały ostrzegawcze przed nawrotem. A więc te wszystkie rzeczy, z nimi możemy się zapoznać i zachęcam do tego bardzo gorąco. Po drugie, druga zasada, bądź obecny, ale nie kontrolujący. I to jest pole, płaszczyzna, z którą ja się najczęściej spotykam. Rodzice, bliscy, często mamy, tak bardzo chcą pomóc, że chcą kontrolować, właśnie nie chcą kontrolować, chcą pomóc, ale to, co z tego wychodzi, to kontrola. Pozbawiają często dziecko indywidualnej takiej możliwości funkcjonowania i chcą uczestniczyć w podejmowaniu wszystkich decyzji. Uczestniczenie w podejmowaniu decyzji jest ok, gorzej, jeżeli to jest podejmowanie za młodą osobę decyzji. I tutaj rozmawiaj, nie przesłuchuj. Zadawaj pytania z troską, a nie z takim podejrzeniem, na przykład stwierdzeniami takimi: znowu dzisiaj byłeś niewyraźny, znowu dzisiaj byłeś naćpany, zamiast zadać pytanie, jak się dzisiaj czujesz. A więc rozmawiaj, nie przysłuchuj. Dalej tutaj w tej obecności jest ważna rzecz, okazuj zainteresowanie procesem leczenia, ale nie narzucaj się, nie narzucaj się. Mam do czynienia często z takimi historiami, gdzie mamy podsyłają materiały na Messengera, gdzieś na jakiegoś maila, na WhatsAppa wysyłają film za filmem taki, bo gdzieś coś obejrzały i znalazły tam jakieś, wydaje im się, odpowiedź na to i od razu bombardują to dziecko. Efekt jest odwrotny. Rozmawiaj, bądź obecny, okaż zainteresowanie procesem leczenia. Jeżeli jeszcze ten proces nie jest zaczęty, jest to ten proces taki przed leczeniem, prekontemplacji, my to mówimy, Ale to można już uznać, że to wszystko gdzieś zmierza do czegoś, no to warta jest wrażliwość, warta jest uważność. Oczywiście warto być uważnym. Zachęcać, też warto zachęcać do terapii. Zachęcać do terapii indywidualnej, grupowej, jakiejkolwiek rodzinnej. A jeżeli osoba już jest w terapii i rozpoczęła terapię i chce rezygnować, to warto porozmawiać, ale zachęcać do kontynuowania. A czasami rodzice są bardzo wolnościowi i mówią sobie, a jak będziesz chciał, to będziesz się leczył, jak nie, to nie będziesz, pojedź, zobaczysz. No i to brzmi generalnie dosyć fajnie, ale warto stawiać granice. Chodzi tu o życie bardzo często młodych ludzi, a więc no, to życie, które jest bardzo cenne, które jest darem też od Boga, więc warto być tutaj akuratnie bardzo konsekwentnym. Po trzecie, dawaj wsparcie, dawaj wsparcie. Słuchaj uważnie. Oczywiście nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. To nie wy jesteście fachowcami, specjalistami, terapeutami, ale odsyłacie do takich ludzi, a więc wy nie musicie mieć wszystkich odpowiedzi też życiowych, ale bądźcie uważni, kiedy nie rozumiecie, nie wiecie, o co chodzi, też możecie się do tego przyznać. Nie bagatelizujcie zmagań młodej osoby, bo to łatwo jest wejść w taki tok myślenia, w taki tok, a nie wiesz, jak ja miałem ciężko, jak za naszych czasów było ciężko, co ty masz dzisiaj za problemy, zobacz, wszystko masz i to jest generalnie droga donikąd. Nie można bagatelizować tego, co się dzieje w życiu młodego człowieka, a więc dla ciebie to może wyglądać jako coś błahego, ale dla tej osoby z problemem to może być wielka, wielka rzecz. Nie wyręczajcie, bardzo ważna rzecz, nie wyręczaj, ale bądź obok. To on, ona musi podjąć, musi sama chcieć trzeźwieć. To jest bardzo ważne. W tej miłości często takiej rodzicielskiej, matczynej, ojcowskiej bywamy często ślepi. Zauważyłem, że to ojcowie bywają czasami bardziej, no generalnie bardziej racjonalni, matki bardziej emocjonalne i to one tak wspierają, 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 często spłacają długi, nawet widać to, jak wiecie, syn, chłopak 20 parę lat, matka za niego szuka ośrodka i telefonuje i mówi, bo mój syn, zawsze to dobrze jest, kiedy ten ciężar jednak jest przełożony na osobę bezpośrednio zainteresowaną, kiedy ona robi te kroki, przełamuje się, to zawsze jest plusem w terapii. A więc dajemy wsparcie emocjonalne. Czwarte, jeżeli ta osoba jest w ośrodku, no to wtedy już w ośrodku się nią zajmujemy, ale czasami ona wraca z terapii albo jest jeszcze przed terapią, to pomóż stworzyć tej osobie taką nową codzienność. Co mam na myśli? Pomóż w organizacji dnia, bo tu jest bardzo ważne planowanie, plan dnia, zdrowe nawyki, pasje. Zachęcaj do sportu, do pracy, nawet do zaangażowania, do wolontariatu. W ośrodku, który prowadzę, mamy wolontariat i wspaniałą rzeczą jest, kiedy osoby, które już są trzeźwe, które mają za sobą okres trzeźwienia i już funkcjonują, fajnie wracają, idą do szkoły, do pracy i przyjeżdżają od czasu do czasu i ofiarowują innym swój cenny czas, będąc na wolontariacie przez 1, 2, 3 dni, nieraz dłużej, jeżeli mogą. Pomóż znaleźć środowisko, które nie wiąże się z używkami. To jest generalnie trudne, bo te używki są dzisiaj, różne używki są wszędzie dostępne, ale są środowiska osób, które jednak zdecydowali, młodzi ludzie, którzy decydują się być trzeźwymi. Po piąte, ustal zdrowe granice. Jeśli mieszkacie razem, to jasne zasady współżycia, na przykład brak używek w domu. Czasami rodzice się wzbraniają przed tym, bo nie chcą kontrolować dziecka, nie chcą sprawdzać. No ale ustalić granice można i można tak egzekwować, jeżeli te granice zostały podeptane. No i wtedy wiemy, że no tutaj możemy paść ofiarą szantażu wtedy ze strony młodej osoby, że nie mamy miłości, zrozumienia i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy słuchamy, jesteśmy empatyczni, zależy nam, no to też mamy prawo oczywiście stawiać granice. Brak używek w domu to jest to, nie toleruj kłamstw, przemocy, manipulacji, nie ulegajmy temu. Wsparcie nie oznacza przyzwolenia. To, że wspieramy, to nie znaczy, że bez granic i dajemy pozwolenie na wszystko. A granice to nie kara, tylko ochrona dla obu stron. Po szóste, znajdź pomoc także dla siebie, terapia dla członków rodziny, grupy wsparcia, grupy dla osób współuzależnionych. One pomogą Tobie radzić sobie z emocjami, mogą właśnie pomóc uniknąć takiego głębokiego często współuzależnienia, z którego się wychodzi równie trudno jak z uzależnienia, a nieraz nawet trudniej. To lata później może trwać, żeby zmienić sposób myślenia, postępowania, reagowania, aby ten lęk został gdzieś tam usunięty z nas. I to też, kiedy jest grupa wsparcia, kiedy jest psychoterapeuta, który rozumie, to pomoże ci, wesprze cię, nie będziesz niszczyć siebie, nie będziesz sam, sama z tymi myślami. Po siódme, nie trać nadziei. Nawet jeżeli są nawroty, Nie obawiaj się, nie obwiniaj się, nie obwiniaj się. Nawet jeżeli jest nawrót, to pamiętaj, że to niekoniecznie jest tak, że to wszystko jest twoja wina. Oczywiście popełniamy błędy i czasami te błędy w wychowaniu, w przeszłości, one mają jakiś wpływ na uzależnienie, nawet czasami są głównym determinantem tego uzależnienia, ale obwinianie tutaj jest drogą donikąd. Należy to przepracować, a nie obwiniać siebie. Pomóż wrócić na drogę zdrowienia i dobre w tym wsparciowo bardzo zawsze działa. Nawet jeżeli jest najmniejszy sukces, to przypominać ten sukces. I pamiętaj, twoja obecność może być kotwicą, która trzyma go przy życiu, kiedy on sam jeszcze nie umie pływać. Takie zdanie na koniec, piękne. Ale też nie przeceniajmy swojej roli. Ona jest bardzo ważna, ale też pamiętajcie, drodzy Państwo, że to nie wy musicie się na tym znać, a więc wspieracie jak umiecie, z tymi zasobami, które macie, możecie się zawsze doszkolić, dowiedzieć, doczytać coś, obejrzeć film, jak wspierać, bo na moim kanale są filmy dotyczące też współuzależnienia, filmy jak pomagać osobie uzależnionej. Nie wyczerpiemy w jednym odcinku tematu, całego tematu oczywiście, ja tutaj podaję takie głównie dostępne, ogólnie dostępne zasady, ale jest w tym dużo mądrości, jest w tym dużo praktycznych rzeczy, z których można skorzystać. Tak więc mamy zrozum uzależnienie, bądź obecny, dawaj wsparcie emocjonalne, pomóż stworzyć nową codzienność, pomóż, ustal zdrowe granice, znajdź pomoc także dla siebie i nie trać nadziei, nawet kiedy są nawroty. Nawrót to nie musi być powrót do uzależnienia, to może być po prostu trudny moment w trzeźwieniu, gdzie pojawiają się, wracają jakieś stare nawyki, stary sposób myślenia, stary sposób reakcji. Nawrót to proces, który może zakończyć się, jeżeli nie ma reakcji, powrotem do zażywania czy do jakiejś czynności, do wykonywania tej czynności, od której ta osoba jest uzależniona, ale wcale tak nie musi być. Jeżeli jest się w terapii, jeżeli ma się wsparcie, to też łatwo to rozpoznać. Życzę sukcesów, cierpliwości, właśnie tej wytrwałości, dużo empatii, zrozumienia dla swoich bliskich, dla swoich dzieci, ale też życzę Wam Państwo, drodzy, dużo mądrości i takiej wrażliwości może i ochrony przed manipulacjami, właśnie zrozumienia choroby, bo to pozwala zrozumieć, jak funkcjonuje osoba uzależniona i czego trzeba się wystrzegać. Pomagajcie mądrze. Napisałem sobie takie zdanie tutaj przed nagraniem tego odcinka, aby pomagać mądrze. Nie tylko pomagać, ale pomagać mądrze. Wszystkiego dobrego, do widzenia.